Hej mordki, witam ponownie na moim kanale, jestem Clau. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, to serdecznie zapraszam do subskrypcji, a jeśli wróciliście, to hej i dziękuję bardzo. Dzisiaj mamy dwudziesty czwarty dzień zadania i to jest jeden z moich ulubionych dni i moich ulubionych tematów, e, czyli meal prep. Wszystko o gotowaniu w większych pojemnościach, e, o przygotowywaniu menu na cały tydzień bądź na pięć dni, w zależności co jest dla Was łatwiejsze i jaki tryb życia prowadzicie. Jeśli pracujecie od poniedziałku do piątku, to będzie to pięć dni. Ja mam dni wolne ruchome, więc zawsze staram się gotować na około siedem dni. To jest w teorii. Zaraz Wam powiem co, jak, kiedy i dlaczego. Meal prep ma, słuchajcie, trzy ogromne plusy. Po pierwsze, to jest oszczędność pieniędzy. Po drugie, oszczędność czasu, a po trzecie, oszczędność jedzenia. Czyli wszystko to, co Clau lubi najbardziej. Ja bardzo nie lubię marnować jedzenia, uwielbiam yy, nie tracić czasu na gotowanie, no i kto nie lubi oszczędzać pieniędzy. U mnie w, takich, w takim przygotowaniu meal prepu bardzo pomagają notatki. Ja, tak jak wcześniej Wam już pokazałam w organizacji, mam takiego, taki gotowy tygodniowy planer z funciaka, ale można też sobie to zrobić, słuchajcie, w jakimś programie i wydrukować. Ja zapisuję sobie tutaj wszystko. Śniadanie, przekąski, obiad, przekąska i kolacja. Więc ja spisuję sobie coś takiego, tak jak mówiłam, te już gotowe, później wyrywam, chowam do przezroczystej koszulki i chowam do mojego segregatora. I jak czasem nie mam pomysłu, to wyciągam coś takiego i wtedy sprawdzam co, gdzie, jak i dlaczego. Tworzę sobie taką bazę przepisów i u mnie sprawdza się to świetnie. Ja bazuję na przepisach prostych, szybkich, tanich oraz tych, które lubię najbardziej. Ja rzadko kiedy, jeśli chodzi o przygotowywaniu jedzenia w dużych porcjach, improwizuję, ponieważ jeśli ugotujecie coś na jeden obiad i Wam to nie zasmakuje, no to zjecie tylko to i nie musicie więcej tego jeść. Natomiast jeśli ugotujecie coś na cztery dni i nie będzie Wam to smakować, no to już ciężko jest tego nie wyrzucić. Filmików odnośnie meal prepu na YouTubie jest ogrom, przede wszystkim na YouTubie zagranicznym, więc ja bardzo polecam tam sięgnąć, jeśli chcecie jakieś bardziej obszerniejsze mm, filmiki, więcej informacji. Planuję, co będę jadła na każdy posiłek, natomiast nie każdy kosi- kosiłek, <laughs> natomiast nie każdy posiłek przygotowuję. Ja przygotowuję w większych ilościach obiady oraz śniadania. Jeśli chodzi o przekąski, to zależy od tego, co daną przekąską jest. Jeśli jest to coś, co mogę zrobić w większej ilości, na przykład serek wiejski albo twarożek, robię wielką miskę, którą oczywiście zamykam i wyciągam do pojemniczków tylko tyle, ile jest mi potrzeba, ale jeśli to jest coś robione na świeżo, typu kanapka albo coś, co nie bardzo może dłużej leżeć, ja na przykład nie lubię kanapek, które są z wczoraj, nie wiem jak wy, to to szykuję na bieżąco albo wieczorem, a najlepiej w tego samego dnia, jeśli mam szansę. Wiem, że niektórzy mówią, że nie lubią jeść tego samego dania kilka dni pod rząd, natomiast na to też jest sposób. Wystarczy po prostu ugotować dwa albo trzy obiady. W mniejszych porcjach, nie w takich ogromnych, ale kilka różnych. I to jest bardzo łatwo zrobić, jeśli macie takie danie bazowe, z którego później możecie zrobić kolejne, kolejne rzeczy, czyli na przykład robicie rosół, który później możecie przerobić na pomidorową, albo robicie mięso mielone, a z reszty tego mięsa, którego nie, na przykład nie wrzucicie do spaghetti, robicie sobie kotleciki albo coś jeszcze innego. To jest bardzo fajny system, jeśli szybko Wam się jedzenie nudzi. Ja tak nie mam i to jest, wiem, że to jest ogromne szczęście, ale jeśli mi coś zasmakuje, to ja mam na to jazdę. To ja mogę przez dwa miesiące jeść tą samą kanapkę na śniadanie, tą samą owsiankę na śniadanie, to, to, ten sam makaron z ulubionym sosem na obiad i dla mnie nie ma z tym problemu. Wiem, że to jest bardzo duże ułatwienie i zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy będą lubili tak jeść, ale jeśli na przykład tak nie lubicie jeść, to po prostu zróbcie większe porcje danego dania, zostawcie to, co zjecie przez kilka tam dni, a resztę poporcjujcie, poporcjujcie i włóżcie do zamrażarki. Ja robię tak bardzo często z jednym z moich ulubionych dań, które na pewno już wiele razy widzieliście, jeśli oglądacie mój kanał. Makaron z pieczarkami i cukinią, czasem z sosem, czasem bez sosu, uwielbiam. I jak są na przykład pieczarki albo cukinia na promocji, kupuję więcej, wiecie, gotuję, przygotowuję na patelni, później dzielę na porcje i daję do zamrażalnika i wtedy tylko trzeba to wyciągnąć, ugotować makaron i macie pyszny obiad. Także jeśli nie lubicie jeść tego samego dania kilka dni pod rząd, to to będzie dla Was świetne rozwiązanie. Jeśli Wam to nie przeszkadza, to będzie Wam jeszcze łatwiej robić meal prep. Głównym punktem, jeśli chodzi o przygotowanie tygodniowych posiłków, jest organizacja. Po prostu trzeba się zorganizować. Trzeba usiąść jednego dnia, spisać to menu, przejrzeć to, co macie już w domu, żeby nie marnować tego, co macie w domu. Po przejrzeniu właśnie swoich zasobów i zdecydowaniu się, co chcielibyście w tym tygodniu jeść, można sobie na przykład zostawić dwa dni z widełkami. Dla ludzi, którzy pracują od poniedziałku do piątku, zazwyczaj jest to weekend. Dla mnie to są dwa dni, które mam wolne, gdzie nie planuję posiłków, bo jestem wtedy w domu i mogę sobie zrobić co chcę. Jeśli chodzi o e, przepisy, to będzie osobny filmik, podejrzewam, że już po vlogmasie, z moimi ulubionymi przepisami, z tym jak to organizuję, jak to robię, jak gotować, żeby zajmowało nam to jak najmniej czasu, ale jakbym wsadziła to wszystko tutaj, to ten filmik miałby czterdzieści minut i nie miałoby to sensu. Po tym jak spiszecie, co będziecie jedli i jakie przepisy sobie przygotowaliście, czas spisać listę produktów do kupienia i iść do sklepu. I to jest kolejna rzecz, zawsze chodźcie na zakupy, jeśli robicie tygodniowe mm, obiady, Z listą zakupów. Więc to są, słuchajcie, tak naprawdę główne punkty, natomiast moim dodatkowym punktem jest zaopatrzenie się w dobre pojemniki. Ja mam osobny pojemnik na zupy, ponieważ gotuję sporo zup. Tak, wiem, można je przewozić w słoiku, natomiast szczerze mówiąc, dla mnie noszenie szklanych słoików z tym, jak jestem nieogarnięta i czasem gdzieś coś zbijam, nie jest najlepszym pomysłem. Więc uważam, że takie kupno jednego porządnego opakowania do zupy, nawet termosu, są takie specjalne termiczne kubki, które ja chcę się zaopatrzyć, które trzymają ciepło do ośmiu do dziesięciu godzin i to jest bardzo fajna opcja, żeby nie odgrzewać jedzenia, więc ja sama tego nie mam, ale mam znajomych, którzy z tego korzystają i polecam i sama planuję się w takiej zaopatrzyć. Natomiast tak, na wszelakie sałatki, em, makarony, ryże, kasze, jogurty, warto się zaopatrzyć w fajne i dobrej jakości pojemniki. Ja mam pojemników cały ogrom, mam różne rozmiary w zależności od tego, co zabieram. Bardzo, moim zdaniem, ważny krok do przygotowywania sobie um, obiadów na pięć dni, szczególnie jeśli jecie obiady w pracy, bo to, że przygotujecie sobie to jedzenie, to jest jedno, ale też trzeba mieć jakieś pojemniki, żeby to jedzenie przetransportować do pracy. I to jest, słuchajcie, tyle, więc nie ma tutaj żadnej filozofii, ale wiem, że spora część z Was po komentarzach pisała mi, że nie przygotowujecie posiłków na cały tydzień, dlatego chciałam, żeby ten filmik był takim wstępem do miniserii jedzeniowej, którą rozwinę niedługo po vlogmasie, ale obiecuję, że w przyszłym roku, słuchajcie, będzie tyle organizacyjnych filmików, że sztosik, bo też o to prosiliście, bardzo wam się ten y, temat, bardzo się wam ta tematyka spodobała, więc ja się bardzo cieszę, bo to jest coś, co ja też lubię nagrywać i oglądać, e, więc tak. Natomiast to są takie podstawowe rzeczy. Jeśli macie jakieś pytania, o których tutaj nie wspomniałam, to koniecznie dajcie mi znać na dole. Ja dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie kciuka w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam do subskrypcji, a ja widzę się z wami jutro. Pa!